W ciekawych czasach szczególnie bacznie należy przyglądać się słowom. Demokracja, wolność, suwerenność nieodpowiednio użyte mogą nagle zacząć znaczyć coś zupełnie przeciwnego. Język polityki jest dziś orężem walki. Dobra ze złem, prawicy z lewicą, Mateuszka ze Zbyszkiem. W cyklu Czytanie na ekranie polecam dzisiaj najnowszą książkę Michała Rusinka Trzewiokracja, czyli co piszczy w polityce. Michał Rusinek prześwietla ten język, odsłania ukryte sensy i przewrotne, nie zawsze do końca świadome intencje polityków. Uczula nas na ich manipulacje i pokazuje zwodne mechanizmy języka. W tekstach pełnych poczucia humoru, ironii i zdrowego dystansu autor udowadnia, że śmiech bywa najlepszą bronią wobec rzeczywistości. Lepszą niż miecz, lepszą niż gaśnica. Ze wstępu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku staliśmy się znowu państwem demokratycznym po czterdziestu pięciu latach. Chodziłem wtedy do liceum. Nastroje w Polsce były wówczas entuzjastyczne i pełne nadziei. Pamiętam rozmowę z pewnym Amerykaninem, native speakerem, który uczył nas przez jakiś czas angielskiego. Powiedział: cieszę się i gratuluję wam, że odzyskaliście wolność. Ale ważniejsze jest to, co teraz z tą wolnością zrobicie. Zapamiętałem jego słowa i nieco zatroskaną minę, której zupełnie nie zrozumiałem. Mogliśmy się wtedy obawiać co najwyżej Związku Radzieckiego, ale przecież nie tego, że z własnej woli będziemy podkopywać fundamenty demokracji i dobrowolnie pozbywać się wolności. Wydawało mi się to absurdalne. Jego niepokój, jak się wkrótce okazało, nie był nieuzasadniony. Historia zna przecież takie przypadki. Wystarczy przeczytać Ucieczkę od wolności Ericha Fromma i przekonać się, że to książka nie tylko o źródłach nazizmu, ale i o naszym odwiecznym ludzkim lęku przed wolnością, marzeniach o władzy silnej ręki, tendencjach sadomasochistycznych i fantazjowaniu o okrucieństwie wobec słabszych.
a także o samotności i braku bezpieczeństwa, czyli lękach, na które liberalne demokracje nie tylko nie znalazły remedium, ale które wciąż podsycają. Pragniemy się więc od nich uwolnić, nawet za cenę wolności. Demokracja i wolność nie zostały nam dane raz na zawsze. W tę pierwszą wpisane jest ryzyko, że może ona niepostrzeżenie zacząć dryfować w stronę ustrojów totalitarnych i pozostanie tylko pustym słowem, któremu politycy nadadzą niedemokratyczne znaczenie. Niektórzy z nas pamiętają jeszcze, jak niewiele wspólnego z demokracją miała demokracja ludowa, czyli ustrój panujący niegdyś w naszym kraju i w krajach ościennych. Ale, albo libijską Dżamahariję, czyli etymologicznie władzę ludu, wprowadzoną przez Muammara Kaddafiego, która była de facto dyktaturą. Nie wszystkie systemy autorytarne są efektem rewolucji czy zamachów stanu. Dyktatorzy z populistycznymi hasłami na ustach często dochodzą do władzy dzięki wolnym, demokratycznym wyborom. I wolność się kończy. Wsłuchiwanie się w to, co mówią politycy, nie jest czynnością szczególnie przyjemną. O wiele przyjemniej jest czytać literaturę piękną, chodzić do teatru, do kina czy słuchać muzyki. Ale jeśli mamy świadomość kruchości demokracji, jeśli wiemy, że za sprawą populistycznych polityków możemy utracić wolność, powinniśmy powstrzymać niechęć, a może nawet obrzydzenie i zamiast zamykać się na górnych piętrach wieży z kości słoniowej, słuchać tego, co mówią i jak mówią politycy. Żeby się nie okazało, że gdy wychyniemy ze swojej wieży, będzie już za późno, bo nikt się nie sprzeciwiał, nikt nie protestował, nikt nie poddawał krytyce, większość dała się omamić i zastraszyć. I znowu będziemy żyć w państwie, które z demokracją nie ma nic wspólnego, tylko jest na przykład tytułową trzewiokracją. Od wielu lat przysłuchuję się językowi polityków. Piszę o nim cotygodniowe felietony do Gazety Wyborczej, których wybory zostały także opublikowane w dwóch książkach. Mroczny Eros, czyli pypcie na języku polityki, i Ptak Dodo, czyli co mówią do nas politycy. Felietony wybrane i zebrane w tej książce ukazywały się na łamach Gazety Wyborczej od kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego.
W międzyczasie zmienił się rząd na prodemokratyczny. Pojawił się też nowy język, ale to nie znaczy, że całkiem i na zawsze zamilkł ten, który demokracji zagrażał. Ba, po wyborach prezydenckich przegranych przez prodemokratycznego kandydata, język ten znów stał się głośniejszy i nabiera coraz bardziej brunatnego odcienia. W książce tej ostrzegam przed bezkrytycznym i bezrefleksyjnym słuchaniem języka polityków, zwłaszcza prawicowych, a robię to z przymrużeniem oka. Śmiech też jest przecież bronią, albo raczej sposobem na rozbrajanie paraliżujących lęków. Przede wszystkim jednak zwracam w niej uwagę, że wszyscy powinniśmy tak wyostrzyć sobie zmysły, żeby ten język zauważyć. Jestem bowiem przekonany, że jeśli nie stanie się on dla nas przezroczysty, czyli niezauważalny, jeśli nie będziemy go traktować wyłącznie jak profesjolektu pewnej specyficznej grupy zawodowej, to istnieje mniejsze ryzyko, że damy mu się zmanipulować i większe prawdopodobieństwo, że będziemy mądrzej głosować w wyborach. Dzięki temu demokracja, ostatnio trzeszcząca w posadach w wielu krajach, będzie miała szansę dłużej przetrwać, czego sobie i Państwu życzę. Michał Rusinek, Kraków, sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku.